No ja pierdolę, i po jakiego Freda pożyczałeś kasę od Rysia z klanu? Teraz musimy mu to spłacać w tych jebanych jabłkach. Zostało już tylko jedno. Weź kurwa, to nie moja wina z tym długiem od Rysia. Weź nie pierdol, tylko bierzemy to jabłko i po sprawie. Jak mu nie oddamy tych jabłek, to każe nam umyć ręce, a ty po prostu będziesz miał wpierdol, jebany szaraku. Weź zamknij tą mordę, bo znowu jebie ci z ryja tym komandosem za złote 15 z Carrefoura. Nie parafrazuj tyle, tylko biegnij po drabinę. Kurczę, coś jest nie tak. Czyżby to była kolejna rzecz, którą kupiliśmy z Biedronki? A tu cię zaskoczę, bo tą drabinę to ja na bałuckim rynku kupiłem od tybetańskiego handlarza skarpetkami za 50 groszy. No to się kurwa postarałeś. I jak teraz weźmiemy to jabłko? Kurczę, nie ma bata, nie sięgnę. Jak na ciebie patrzę z tą drabiną, to ja nie wiem, czy mam płakać, czy się śmiać. Od razu widać, kto się wychowywał w cyrku w parku śledzia. Zresztą ja w twoje dzieciństwo wnikać nie będę, bo jest ponad 100 różnych wersji i na ten temat. A teraz to weźmy się lepiej za tą drabinę. Przytrzymamy ją za pomocą tych pudełek z jabłkami. No i zajebiście wygląda. To jest lepsze niż piramidy faraonów z Chorwacji. Zamiast gadać to kicaj na górę. Mam nadzieję, że się zabijesz. Wszystko słyszałem, cioto. Jak tylko zejdę, to będziesz miał to co zwykle, czyli wpierdol. Najpierw tylko wezmę to warzywo. Cholera, nie sięgnę. Po jakiego chuja jadłem te danonki? W chuja mnie zrobili, że to pomaga rosnąć. Chyba przerzucę się na czokapiki, albo na jakieś inne tanie wzmacniacze organizmu. Jak skoczę, to na pewno mi się uda. O ja pierdolę, moje jaja. Teraz będę udawał, że nie patrzę. Dobrze temu fagasowi. Bez jaj, to go żadna emerytka nie będzie chciała. Wszystko słyszałem. Najgorsze jest to, że jabłko wciąż jest, a Rysiu długo czekać nie będzie. I co teraz? Wydaje mi się, że porady z Brawo Girl tu nie pomogą. Ale mam pomysł. A ty dokąd lecisz? Dlaczego w tej bajce to on zawsze wymyśla różne rzeczy, a ja jestem od robienia lodów, bo po prostu ja mam klasę i jestem z Bałut. Zresztą nie dąsaj się, tylko podawaj mi te deski, które ukradliśmy z Castoramy. A ty co tutaj zrobiłeś? To jest skocznia narciarska czy co? No nie powiem, ale od razu widać, kto tu ma downa. Leć po to jabłko i po sprawie. Jak rozliczymy się z Rysiem, to może jeszcze wrócimy na wieczorynkę. W takim razie robię skok na to jebane warzywo i dług zostanie spłacony. O kurwa, ty debilu, co ty robisz? Przez ciebie prawie się zabiłem. No szkoda jednak, że tak się nie stało. Te pornole, które masz w szafie, byłyby wreszcie moje. Wara od moich pornoli, bo będziesz miał wpierdol. Jabłko wciąż tam jest. A ja mam zajebisty pomysł, jak je zdjąć z tego drzewa. A co ten zjeb znów wymyślił?